Zamek w Brzegu jest pomnikiem historii i miejscem świetności rodu Piastów i jedną z największych nekropolii dynastycznych w Europie. Zamek Piastów Śląskich to jedna z najpiękniejszych budowli renesansowych w tej części Polski. Historia zamku w Brzegu sięga trzynastego wieku. Zamek był siedzibą książąt brzeskich. W połowie szesnastego wieku książę Jerzy drugi z żoną Barbarą z Hohenzollernów dokonali przebudowy obiektu w stylu renesansowym, wzorując się na Zamku Królewskim na Wawelu. Do Brzegu sprowadzono włoskich architektów, a kamienna dekoracja rzeźbiarska bramy zajmuje całą ścianę budynku. Z góry spoglądają popiersia polskich władców i książąt śląskich. Największe są posągi fundatorów. Po śmierci ostatniego Piasta, księcia Jerzego czwartego Wilhelma w tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym roku zamkowe kolekcje i zbiory uległy rozproszeniu. Później zamek ucierpiał podczas wojny austriacko-pruskiej. W tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku palił się i zdewastowany zamek pełnił rolę karczmy i magazynu. Na swoją odbudowę czekał blisko dwieście lat. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt przeprowadzono kompleksową odbudowę zamku. Obecnie w wyremontowanych salach zamku mieści się Muzeum Piastów Śląskich. Niestety bogate wyposażenie sal nie przetrwało do naszych czasów. Teraz można tu podziwiać zbiory mebli, rzeźby i malarstwa. Zwiedzanie najlepiej zacząć od podziemi, gdzie w dawnych piwnicach zaaranżowano wystawę sarkofagów. Wystawa poświęcona jest piastowskim książętom Śląska. Można tam zobaczyć oryginalne sarkofagi przeniesione z przyległego do zamku kościoła świętej Jadwigi, który przez trzysta lat pełnił rolę świątyni dworskiej. Oprócz tego można zobaczyć inne kopie sarkofagów ze Śląska. W salach warto zwrócić uwagę na renesansowe malowidła ścienne z drzewem genealogicznym ukazującym księcia Jerzego drugiego z żoną oraz ich córki i synów z małżonkami. W jednej z sal możemy zobaczyć ładną makietę Brzegu z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku.
Trudno przejść obojętnie obok wystawy, która poświęcona jest uzbrojeniu. Kolekcja zajmuje kilka sal parteru. W jej ramach podziwiać można broń palną i białą oraz liczne elementy uzbrojenia ochronnego, takie jak tarcze, hełmy czy napierśniki. Szczególnie ładnie prezentują się części rynsztunku husarskiego. Na piętrze mieści się wystawa dzieł Jana Styki oraz sale, gdzie prezentowane są pieczęcie, monety i medale odnoszące się do ważnych wydarzeń w dziejach naszego kraju. Na zamku znajdziemy bogatą wystawę sztuki sakralnej. Wystawa ukazuje tendencje artystyczne sztuki gotyckiej, renesansowej i barokowej. Szczególnie interesujące są rzeźby z klasztoru w Lubiążu oraz dzieła Willmanna, najwybitniejszego malarza śląskiego baroku, nazywanego również śląskim Rembrandtem.
Po zakończeniu zwiedzania ekspozycji wychodzimy na zamkowy dziedziniec i tutaj możemy podziwiać arkadowe krużganki. Z tego miejsca widać, że budowla powstała na wzór Zamku Królewskiego na Wawelu. Ostatnia wystawa upamiętnia Kresy Wschodnie dawnej Rzeczpospolitej. Tor kolejowy symbolizuje drogę, jaką pokonali przesiedleńcy, przybywając do Brzegu. Brzeg obecnie to ładne, nieduże miasto, ale przez stulecia należał do najważniejszych ośrodków na Śląsku. Dzisiaj spuścizną po dawnych czasach są wyjątkowe dzieła architektury. Oprócz głównych zabytków, wśród których jest oczywiście zamek Piastów Śląskich, renesansowy ratusz, miejskie kościoły, warto zwrócić uwagę na otaczające je kamienice. Kamienice reprezentują różne style i epoki. W Brzegu jest jednak jedna wyjątkowa kamienica. Wyjątkowym budynkiem w mieście jest średniowieczna wieża mieszkalno-obronna, która jest najstarszym budynkiem mieszkalnym, ale też i najstarszym na Śląsku. Obiekt powstał w drugiej połowie trzynastego wieku. Ściany budynku mają w przyziemiu grubość dwóch metrów, a cegły są formowane ręcznie. Zaraz obok zamku stoi kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Został zbudowany w latach tysiąc siedemset trzydzieści cztery do tysiąc siedemset czterdzieści pięć. Jest to najokazalszy budynek barokowy w Brzegu. Kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja jest zaliczany do największych gotyckich świątyń na Śląsku. Był budowany w latach tysiąc trzysta siedemdziesiąt do tysiąc czterysta siedemnaście. Czasy drugiej wojny światowej to trudny moment dla kościoła, ponieważ został ostrzelany i zawaliły się górne partie wież oraz część sklepień naw, a podczas pożaru spłonęło wyposażenie.
W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć odbudowano świątynię. Efekty odbudowy zauważalne są w postaci jaśniejszych cegieł. Przed kościołem Świętego Mikołaja od roku dwa tysiące ósmego stoi blisko czterometrowy posąg papieża Jana Pawła drugiego. Rzeźba odlana jest z brązu. Pomnik powstał z datków społeczności Brzegu. Projektantem monumentu jest pochodzący z Brzegu artysta plastyk Jerzy Bokrzycki. Warto pospacerować po Brzegu, na przykład po to, aby zobaczyć piękną fontannę Grupa Trytona z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jest ona autorstwa Ewy von Liebeke, rzeźbiarki, która żyła i tworzyła w Brzegu. Na wystawie Śląskiego Przemysłu i Rzemiosła Artystycznego otrzymała prestiżową nagrodę za gipsowy model tej fontanny. Później odlano rzeźbę z brązu w Berlinie. Obecnie fontannę możemy podziwiać na terenie ogrodu Klubu Wojskowego w Brzegu, który graniczy z Parkiem Centralnym. Park Centralny powstał w dziewiętnastym wieku w miejscu, gdzie dawniej znajdowała się fosa. W parku możemy podziwiać drugą ładną fontannę, która nazywa się Chłopiec z łabędziem, jest autorstwa Teodora Kalidego z tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku. Powstało wiele kopii tej fontanny, ale ta akurat trafiła do Brzeskiego Parku Centralnego. Inne egzemplarze nadal możemy oglądać na przykład w Chorzowie, Warszawie czy Legnicy. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli interesują Cię takie treści, to proszę zostaw komentarz, daj łapkę w górę i rozważ subskrypcję naszego kanału.